Witam Państwa bardzo serdecznie w moim kolejnym felietonie. Jednocześnie na początku chciałem przeprosić za mój głos i za moje podkrążone oczy, ale jestem troszeczkę przeziębiony. Mam nadzieję, że niedługo mi się uda z tego wykaraskać. Niemniej jednak zapraszam do obejrzenia mojego felietonu. A dzisiaj, <clears throat> no cóż, był znowu problem, co wybrać na jedynkę, bo dużo ciekawych rzeczy było. Ale ja postanowiłem się uczepić dzisiaj pana towarzysza Broniarza. Znacie tego pana, to jest ten, który jest szefem Związku Nauczycielstwa Polskiego, starej komunistycznej organizacji, która jeszcze służyła świętej pamięci towarzyszowi generałowi Wojciechowi, pseudonim Wolski. No właśnie, pan Broniarz jest takim starym komuchem, który to wstąpił do Z N P w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Zobaczcie, wszyscy normalni wstępowali wtedy do Solidarności, która się rodziła, dziesięciomilionowy ruch, a pan Broniarz zapitala, proszę bardzo, do Z N P, wiedział, gdzie karierka czeka, prawda? No więc teraz w tej chwili pan Broniarz też. Wszyscy się zmieniają, ministrowie się zmieniają, e, zmienia się, wszystko się zmienia, a towarzysz Broni stoi, towarzysz no, broni oczywiście socjalistycznej władzy i pracy, pan Broniarz broni tej władzy i broni ciągle, po prostu jest, jest i myśli, że będzie. Otóż, proszę Państwa, nie będzie. Ja mam taki apel do towarzysza Broniarza, żeby już zechciał pójść na emeryturę, ale nie na naszą polską, bo nam nie służył, tylko Moskwie. Więc niech pocałuje w dupę Putina i niech jedzie do Moskwy ze swoimi e, bagażami, bo tam jest jego miejsce. Tak jak towarzysza Jaruzelskiego, którego nie wiem czemu pogrzebano w Polsce, tak jak towarzysza Kiszczaka, który też nie wiadomo czemu w Polsce pogrzebany. Przecież oni do swoich powinni jechać. On przyjdzie teraz i będzie mi mówił, czy moje dziecko ma do gimnazjum chodzić, czy nie chodzić. Bo jego zdaniem, bo słuchajcie, on podejrzewam ma ambicje zostania posłem. No tylko tyle, że ja wiem, czy jeszcze ktoś na komunistów zagłosuje. No może, no może towarzysz Broniarz i towarzysze z rodziny, ale ja nie wiem, czy poza nim to jeszcze ktoś. Więc moi drodzy, rada taka, nie słuchajcie tego politykiera, nie słuchajcie tego człowieka. Mówiąc językiem młodzieżowym, olejcie Z N P i pamiętajcie, że ośmioklasowa szkoła i tak będzie lepsza niż gimnazjum. Pamiętacie? Przecież te szkoły naprawdę dawały bardzo wysoki poziom. Po tych szkołach kończyliśmy studia, kończyliśmy technika, prawda? Wyszliśmy na ludzi. A po gimnazjum nawet się mówi głupi gimbus, tak? Bo ta szkoła po prostu niczego nie uczy. Tam się rozwija patologia w tej chwili. I nic więcej. Tą szkołę, ten, ten rodzaj szkół trzeba jak najszybciej, natychmiast zlikwidować.
No, chyba że może pan Soros sponsoruje nie tylko wiadomą gazetę, ale także wiadomy Związek Nauczycielstwa. To trzeba by panu Broniarzowi zadać pytanie o rozliczenie. Tak samo jak zadano pytanie o rozliczenie towarzyszom z Nowoczesnej. Ci tak liczyli, tak liczyli, tak liczyli, że się w końcu nie doliczyli. No oni podobno są biznesmenami. Po jaką cholerę prowadzą firmę, skoro oni nie potrafią liczyć, no. Trzy fundacje założyli, pięć stowarzyszeń, dziesięć czegoś tam i nie potrafili rozliczyć kampanii. No takie małe partie, inne, jedna, druga czy trzecia potrafiły. No a potem oczywiście co? No rząd! A to rząd nie potrafi liczyć, czy oni? To co towarzysz Petru yy, wymyślił sześciu króli, czy rząd? Towarzysz Petru wymyślił jakieś inne głupoty, czy rząd? No ja mam takie pytanie proste, no. Kto to wymyślił? Albo co? To, yy, no słuchajcie, yy, absurd taki był, że Petru powiedział, że prezes Kaczyński nie pozwala rozpocząć ciąży. No ludzie kochani, mnie na przykład pozwolił, ja mam dziecko. A Petru nie pozwolił? Proszę Państwa, żeby być opozycją, to trzeba mieć intelekt. Ja nie mówię, że rządzący robią wszystko dobrze, bo nie wszystko robią dobrze. Ale słuchajcie, krytykować trzeba umieć. Nie wolno głupot gadać. Nie wolno się wspierać starymi komuchami, takimi jak pan Broniarz, czy im podobnymi, gdzie po prostu społeczeństwo wyraźnie pewnych rzeczy nie chce. Po prostu wyraźnie nie chce. I teraz zobaczcie, jest afera Amber Gold znowu. O, nie, ktoś mówi, że odgrzewają kotlety. Nie bardzo. Zobaczcie, jak nagle amnezja ogarnia panów prokuratorów. I muszę powiedzieć, że nasuwa mi się tutaj śmieszny fragmencik z filmu Michaela Bulego Herbisia, na który teraz zapraszam.
Ty głupi.
Durnowaty.
Uważaj, bo w Honolulu będziesz w jedynce spał.
I będzie ryk.
W klasie turystycznej się czasem kiepści.
W turystycznej bęcwał, jestem kapitanem. Teleportuj mła w klasie biznes.
Klasy biznes baterii nie dźwigną.
Tłumok parchaty pewnie znów światła nie wyłączył.
Cicho idzie.
Aha, wyjmujemy.
Y, co to jest?
Ha, obrączki przyjaźni. Prezent od przyjaciela prokuratora. Nic więcej nie powiem.
Jak Państwo widzicie, no cóż, można mieć prezenty od kolegi prokuratora. Ja jednak życzę Państwu, żebyście nie mieli prezentów od kolegów prokuratorów, ponieważ życzę Wam wszystkim, żebyście tych panów omijali jak najdalej, no chyba że to są wasi bracia albo siostry, to wtedy zaproście ich na święta i życzcie im rozumu i pamięci, a starszym kupcie specjalny lek na przywrócenie tejże. Do zobaczenia w następnym felietonie.